Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Crash Team Racing. Tutaj TheMargines cztery tysiące i teraz nie zapomnę, kto tam z nami jest?
Fifos zero cztery zero trzy.
Siema!
No, niepominięty jestem teraz.
<laughs> Dobra, jej! Do... Po, to poczekajcie. A tutaj sobie poszuk, popatrzę, jakie tutaj mamy. Nie, do zbierania diamentów nie chcę. Jedziemy tu. Do Tiger Temple. Bo jest zarąbista muza, dlatego. To teraz trochę zgłośnię, żebyś sobie Fifos posłuchał. Jest zarąbista muzyczka, mówię ci. Po nagrywaniu to tak już w osobnej rozmowie, takiej prywatnej, to ci prześlę linka. Dobra, i słuchamy muzy. Ty słuchasz, słyszysz?
Tak.
Muzyka jest zarąbista, po prostu uwielbiam tą muzykę. Specjalnie teraz zgłośnię muzykę.
Co?
Zgłośnię muzykę.
Czekaj, czekaj. Fuck.
Wyłącz to, proszę.
Czekaj, to. Tyle przesunąłem.
Dobra, tu mamy R. O nie, wzięliśmy. Ale muzę uwielbiam. Ubóstwiam tą muzyczkę. Słyszysz?
Tak.
Fajna?
No.
Ale później będzie najlepszy moment. O, teraz będzie najlepszy, mój ulubiony moment. O, jest. Niestety R możemy weźmiemy tylko, weźmiemy teraz w trzecim okrążeniu, bo w pierwszym się nie udało, a w, dru a w drugim nie mogliśmy. Jesteś?
Tak.
Zaraz po nagraniu idę się napić. O nie! Muszę zrestartować. Ale się je... Ale się cieszę, bo jest fajna muzyczka.
Margii się cieszy. Wiesz, znasz skrót Margii, nie?
Nie.
Od margines.
No, od czego to już skojarzę, ale nigdy mi nie mówiłeś.
Aha. To fajnie. Teraz R K idzie do nas. Jest. Tum, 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 tururum, tum, tururum, tum. Tum, tum, tururum, tum, tururum, tum, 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 tum. Tum, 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 tum. No weź się odezwij, chodź pogadamy.
Ale o czym?
Nie wiem. O czymś fajnym.
Przykład?
Nie wiem.
No właśnie.
Bułki.
Aha.
Jaką dzisiaj jadłeś bułkę?
O Jezu. Bułeczną.
Jaką?
Bułeczną. Nie wiem co.
Ale kajzerkę! Z przedziałkiem! Z makiem! Co?
Ja się nie znam na bułkach.
Ja też! Kajzerka to jest taka zwykła. Z przedziałkiem to jest taka dwie, dwie półdupki. No taki tyłek. Także wiesz. Ale jest dobra. Bardzo lubię z przedziałkiem. No, przewaga. Jeszcze będę robił takie dodatkowe odcinki po, po skończeniu na sto procent. Będę robił jeszcze takie dodatkowe odcinki i będę wam pokazywał, jak się jeździ niektórymi postaciami. Okej, mamy niebieski cyterek. I spoko. Dobra! No to już dużo nagraliśmy razem z Fifosem. Także ja się z wami żegnam. TheMargines cztery tysiące. Cześć, czołem, na razie oraz...
Vivo zero cztery zero trzy.
No i jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć, czołem, do kolejnych odcinków. Elo, yo!